Liluś na zwiady poszedł, zobaczcie. Skubaniec mały. <laughs> A go dzisiaj dopilnowałam, gdzie łazi. <laughs> Zwiedza farmę. <laughs> Chodź, Liluś, chodź, idziemy. Chodź, na twoje miejsce pójdziemy, do twego lasu. Nie byłeś tam jeszcze, chodź. Sam tak, o, żeby sobie potuptać, chodź. Ze mną tylko byłeś, chodź, Liluś, jak pięknie stoi. Hmm. O. <laughs> Hmm. Nasłuchuje chyba. Chodź, Lileczku, chodź, kochanie, chodź. No chodź, chodź, moje serducho, chodź, do lasu pójdziemy, tak. Ale słodziak fajny. Och, jak się cieszy. <laughs> Jak skacze. <laughs> Ale słodziak. Lilku! Lileczku, cześć, gdzie przyszłeś? Zobacz, jak tu fajnie. Cześć, kochanie, tu jest lepiej. Tutaj jest lepiej, ciszej, tak. Nie ma tych samochodów tyle. Chodź, kochanie moje, chodź. Chodź, idziemy dalej, chodź. Idziesz, Liluś? Chodź, Liluś. Chodź. Tutaj dużo owoców jest na ziemi, może będzie chciał pojeść. Liluś, a zobacz, co ja mam. Zobacz, jakie pyszne. Lileczku, patrz. Lilku. Zobacz. Zobacz, jakie to dobre. O, no coś ty. No spróbuj chociaż. Nie? To pyszne jest. To pyszne, to morwa. Tu masz.
Zobacz. Tu masz. Nie chcę, zdeptał i dobra. Tylko się pobrudziłam. <laughs> Aś to jest maj. Na spacerek ze mną wyszedł. Zobaczcie, jak fajnie. Taki fajny robaczek. Idziemy? Idziemy dalej? Chodź, Lileczku, chodź. Chodź na hamak, pójdziemy ten duży. Chodź. Liluś. <laughs> Chodź, kochanie, no. No chodź, idziemy dalej, chodź. Lilku. Chodź, chodź, Lileczku, chodź. Liluś. <laughs> Ja myślę, że on tu pierwszy raz jest. Wcześniej się sam nie zapuszczał tak daleko. Chodź, Lileczku. Liluś, chodź, kochanie. <laughs> Coś znalazł. Cześć, maluśku mój. <laughs> No chodź, no chodź. Chodź, idziemy na hamak. Chodź, Liluś. O proszę. Każde słupki teraz już jego. <laughs> Liluś, gdzie tam zaglądałeś? Gdzie zaglądałeś, kochanie moje? Gdzie zaglądała moja wiewióreczka kochana? Chodź do mnie, chodź. Mm. Idziemy dalej? Chcesz na, na mnie tutaj na ramionczko? Chodź na ramionczko i pójdziemy. Nie, sam wolisz. No dobra, chodź. Chodź. Liluś. No kolejne drzewo pewnie musi zahaczyć. Zwiedza Lileczek. Tak, to tu wygląda tak słodko. Cześć, kochanie. Ale dzisiaj fajnie, co? Zwiedzamy farmę. Jeszcze tego nie było, nie? Ale fajnie, co? Na spacerku jesteśmy razem, prawda? Liluś. Tak słodko, tak, słodziak mój kochany, no. Taki słodziak jesteś, no chodź. No chodź, na drzewko z powrotem, tak. No dobrze. Jejku, tu cała będę teraz w tej morwie, bo tutaj morwy są, te ciemne. Po nich chodzą, one strzelają i nogi barwią.
Ale Lilusiowi nie za bardzo chyba podchodzą te morwy, patrzenie jej ich. Nie chcę. Chodź. No chodź, kochanie, chodź. Chodź, serducho. Chodź, Lileczku, tutaj, chodź. Będziesz pamiętał już te strony, bo tu byłaś ze mną. Maluchu. <laughs> Jak obwąchuję. Tak, obwąchujesz wszystko, jak fajnie, nie? <laughs> Dobra, już długi film. Nagram kolejny. Och, jak skacze pięknie. Cześć! Serducho moje, cześć! No. Mm.